W porządku, zanurzmy się nieco głębiej w mój świat. Nazywam się Nelly, i jeśli jeszcze się nie domyśliłeś, chodzi mi o precyzyjne życie. Za dnia liczę liczby w tej bestii, jaką jest firma handlowa, a nocą jestem królową organizacji. Moje życiowe motto: Miejsce na wszystko i wszystko na swoim miejscu. Nie chodzi tylko o bycie schludnym, chodzi o kontrolę, wiedząc, gdzie trafia każdy grosz mojej ciężko zarobionej gotówki. Moi kumple, niech ich Bóg błogosławi. Uważają moją obsesję za nieco zabawną, Kropka Nelly. Jesteś jedyną znaną mi osobą, która ekscytuje się nowym systemem segregowania. Chichoczą, kręcąc głowami z niedowierzaniem. Ale hej, przysięgam, że te rzeczy uratowały mi skórę więcej razy, niż jestem w stanie zliczyć, Kropka. Byłem więc na imprezie zorganizowanej przez kilku znajomych z pracy. Nie jest to moja zwykła scena, bardziej lubię przytulne noce z filiżanką mocnej kawy i arkuszami kalkulacyjnymi dla towarzystwa kropka, ale był tam, Jake, ten nieco starszy facet z lekkim uśmiechem, opierający się swobodnie o bar. Miał w sobie coś z menadżera w lokalnym sklepie z częściami samochodowymi. Nie do końca był to pan z Wall Street. Ale miał w sobie to coś. Kropka zaczęliśmy rozmawiać, on przy piwie, ja przy starannie dobranym kieliszku wina. Kropka, więc zajmujesz się ekonomią. Co? To takie przewidywanie przyszłości za pomocą liczb. Zapytał, jego głos zabarwiony był szczerą ciekawością. To ześmiałam się trochę głośniej niż zamierzałam. Coś w tym stylu. Kropka chodzi bardziej o nadawanie sensu chaosowi, znajdowanie wzorców tam, gdzie inni widzą bałagan. Przytaknął, biorąc łyk. Rozumiem to. Sam jestem zwolennikiem porządku. Próbowałeś kiedyś zorganizować magazyn pełen części samochodowych, nie tracąc przy tym głowy, nie mogę powiedzieć, że próbowałem. Przyznałem. Ale to brzmi jak łamigłówka. Frustrująca, zgodził się Jake. Ale satysfakcjonująca, gdy wszystko pasuje, kropka, nasza rozmowa toczyła się gładko i swobodnie. To był powiew świeżego powietrza rozmawiać z kimś, kto nie tylko przytakiwał. Ale naprawdę to rozumiał kropka, dzieliliśmy się historiami o naszej pracy, wyzwaniach związanych z utrzymaniem porządku i dziwnej satysfakcji z dobrze zorganizowanego arkusza kalkulacyjnego. Tygodnie zamieniły się w miesiące, a nasze przypadkowe spotkania stały się czymś więcej. Jake miał ten prosty sposób na przebicie się przez BS, który naprawdę podziwiałem. Nie owijał w bawełnę i nie bawił się w gierki, był po prostu prawdziwy. Pewnego chłodnego wieczoru, po kolacji, podczas której oboje narzekaliśmy na swój dzień, Jake zwrócił się do mnie z poważnym wyrazem twarzy. Nelly, zastanawiałem się. Uniosłam brew. O czym? O nas. Powiedział po prostu kropka. Wiem, że nie jestem typem faceta, który lubi wielkie gesty, ale jestem pewien, że z tobą trafiłem w dziesiątkę. Czułam, jak moje serce przyspiesza, jak narasta we mnie oczekiwanie. I I myślę po co oczekać? Nelly wyjdziesz za mnie, lekko się zakłopotał, gdy wyciągnął małe pudełeczko, odsłaniając pierścionek, który był elegancki w swojej prostocie. To był taki Jake, bez puchu, bez ekstrawaganckich przemówień. Po prostu zwykła propozycja. I była idealna. Tak, Jake, kropka milion razy tak kropka planując ślub, można by pomyśleć, że chodzi tylko o miłosne uniesienia, Wybieranie kwiatów i degustację ciast. Cóż, dodaj trochę rodzinnego dramatu do tej mieszanki i masz zupełnie inną grę w piłkę. Ja i Jake postanowiliśmy zachować prostotę, tylko bliscy przyjaciele i rodzina. Nie wiedziałam, że definicja prostoty wkrótce zostanie zweryfikowana. Siostra Jake a Emily ma czwórkę dzieci, prawda? Małe tornada, przysięgam kropka w chwili, gdy ogłosiliśmy datę naszego ślubu, widziałam złośliwość w ich oczach. Jake, błogosławie go, jest wyłużowany. Dzieci będą dziećmi, Nelly, nic im nie będzie. Słynne ostatnie słowa kropka, gdy zbliżał się d znalazłam się po kolana w tabelach miejsc i wyborze menu. Pewnego wieczoru Jake i ja finalizowaliśmy listę gości. Jesteśmy pewni, że zaprosimy całą załogę. Zażartowałam, przyglądając się imionom dzieci Emilii, kropka czuję się. Jakbyśmy przywoływali huragan. Jake zachichotał, obejmując mnie ramieniem. Nie są takie złe. Poza tym, M. potrzebuje przerwy. Będzie dobrze. Dobrze, powtórzyłam, nie do końca przekonana. Ale uwielbia kompromisy, prawda, pomyślałem, jak źle może być, doszliśmy do dnia ślubu. Miejsce wyglądało jak ze snu, wszystko przystrojone i gotowe. To znaczy, dopóki mini huragany nie zrobiły swojego wielkiego wejścia kropka biegając dookoła, jakby były właścicielami tego miejsca, patrzyłem, jak mój starannie zaplanowany dzień balansuje na krawędzi chaosu. W połowie ceremonii jeden z nich przewrócił ważon. Woda była wszędzie, kropka, zauważyłam wzrok Jake'a i przez chwilę wyglądał na tak spanikowanego, jak ja się czułam. Ale potem uśmiechnął się i wzruszył ramionami. Mówię ci, ten człowiek jest nie do zdarcia kropka na przyjęciu. Emily bawiła się, a jej dzieci szalały. Jake i ja próbowaliśmy zrobić obchód, dzękując gościom. Kiedy jeden z małych ulubieńców postanowił zaprezentować swoje umiejętności walki z jedzeniem, kropka poczułam, jak coś uderzyło mnie w plecy, ciasto, luki e i wszystko inne. Odwróciłam się, gotowa wysadzić bezpiecznik, kiedy Jake złapał mnie za rękę. Hej, to tylko ciasto. Nie przejmujmy się dzisiaj drobiazgami. Drobiazgami, Jake, oni zamieniają nasze wesele w cyrk, kropka syknęłam, starając się mówić ciszej pochylił się, a na jego ustach pojawił się uśmieszek. — To będzie niezapomniany dzień, prawda? Pamiętny to jedno słowo, kropka, pod koniec nocy byłam wyczerpana, pokryta różnymi plamami z jedzenia i bolała mnie głowa od ciągłego hałasu. Ale kiedy uciekaliśmy, trzymając Jake'a za rękę, nie mogłam powstrzymać się od śmiechu, kropka, twoja rodzina jest stuknięta. Powiedziałam mu, kręcąc głową, kropka tak, ale teraz są też Twoimi wariatami. Drażnił się, przyciągając mnie bliżej, kropka świetnie. Właśnie tego zawsze chciałam. Odpowiedziałam, przewracając oczami, ale pochylając się w jego uścisku, kropka po ślubnym wirze, ja i Jake osiedliliśmy się w naszym nowym wspólnym życiu. Na początku czuliśmy się jak w domu. Oboje chodziliśmy na palcach, próbując połączyć nasze światy bez wchodzenia sobie w drogę. Mieszkaliśmy w przytulnym, wynajętym mieszkaniu w centrum miasta, na tyle blisko obu naszych miejsc pracy, że poranne dojazdy do pracy były dziecinnie proste. Nie minęło jednak wiele czasu. Zanim faza świeżo upieczonego szczęścia zaczęła się zużywać i rozpoczęła się prawdziwa praca nad budowaniem wspólnego życia. Pewnego wieczoru. Po szczególnie długim dniu w pracy, znalazłam Jake'a rozłożonego na kanapie, otoczonego górą ofert nieruchomości. Co to wszystko jest? Zapytałam, upuszczając klucze na ladę. Jake wstał z iskrą w oczach. Pomyślałam, dlaczego nie zrobić kroku naprzód? Kupmy własne mieszkanie. Pomysł kupna domu jeszcze nie przyszedł mi do głowy. Czy jesteśmy na to gotowi? To duży krok, kropka wzruszył ramionami. Nie stajemy się młodsi. Plus, pomyśl o tym, koniec z czynszem, miejsce, które możemy nazwać naszym. Daj spokój, co ty na to, nie mogłam odmówić mu uroku. Myśl o posiadaniu własnej przestrzeni, dekorowaniu jej tak, jak chcemy, organizowaniu przyjęć i być może, tylko być może, założeniu rodziny. Napełniła mnie mieszanką podniecenia i zdenerwowania. Kropka, dobra, zróbmy to. Powiedziałem, że decyzja była słuszna: pomimo motyli w brzuchu, kropka, szybko przeszliśmy przez ból głowy, związany z polowaniem na dom, i stoimy przed tym uroczym miejscem, które jest teraz nasze. Ma podwórko, które aż prosi się o grilla i więcej pokoi, niż wiemy, co z nimi zrobić. Kropka, przejęłam inicjatywę w urządzaniu naszego nowego lokum upewniając się, że wszystko jest idealne. Jake był jak najbardziej za, ale nie mógł powstrzymać się od naśmiewania się ze mnie, że trzymam każdy paragon na meble i sprzęt aged.co to? Archiwum Muzeum Nelly. Chichotał, przeglądając mój skrupulatnie zorganizowany folder.hej, nigdy nie wiadomo, kiedy trzeba będzie coś zwrócić. Odparłam: nie dając po sobie poznać, jak bardzo podobało mi się to, że wszystko w naszym domu zostało wybrane przeze mnie. Za moje własne pieniądze. To było coś więcej niż bycie odpowiedzialnym, to była cząstka mnie w każdym wyborze, każdym zakupie. Kropka, czułam się dobrze, budując coś razem, podejmując decyzje. Ale pod powierzchnią narastało napięcie, cichy słoń w pokoju, którym żadne z nas nie chciało się zająć. Nie mogłam zajść w ciążę, kropka miesiące zamieniły się w rok, a każdy negatywny wynik testu był jak mały ból serca. Starałam się zachować dzielną twarz, skupiając się na naszym domu, mojej pracy, czymkolwiek poza rosnącym strachem, że być może macierzyństwo nie jest dla mnie kropka pewnej nocy, leżąc w łóżku, Jake przerwał ciszę. Nie musimy próbować, jeśli to za dużo. Odcięłam się od niego. Nie, chcę dalej próbować. Po prostu jest ciężko. Przyciągnął mnie bliżej, całując w czubek głowy, kropka, coś wymyślimy, dobrze. Cokolwiek się stanie, jesteśmy w tym razem, kropka, jego słowa były bombą, ale nie mogły przegonić cienia, który nad nami osiadł. Radość z naszego nowego domu była zabarwiona smutkiem z powodu tego, czego brakowało. Pomimo zmagań życie toczyło się dalej, kropka, organizowaliśmy gryl, Obchodziliśmy święta i wypełnialiśmy nasz dom śmiechem i miłością. Ale pokój gościnny, który przeznaczyliśmy na pokój dziecięcy, pozostał pusty, milcząco przypominając o jednej rzeczy, której nie mogliśmy osiągnąć. Kropka, całe to zamieszanie z Emilii i jej potomstwem, które zamieniło nasze wesele w Zoo, wymykało się spod kontroli. Przyjeżdżała z sąsiedniego miasta, zrzucając swój chaos na nasz próg z pozdrowieniami kropka, jak w zegarku. Jej przybycie oznaczało koniec ciszy i spokoju. Dzieci, błogosławieństwo ich serc, były garstką, delikatnie mówiąc. Biegały dookoła, jakby właśnie zostały wyskladki, krzyczały, biły się, nie ma ceo. A Emily po prostu sadzała się na naszej kanapie, rozpoczynając najnowszą sagę ze swoim mężem. Jakby była gwiazdą jakiegoś dziennego dramatu, kropka, w jedną z tych sobót jest w trakcie opowiadania o nowym psikusie męża, a jej dzieci praktycznie huśtają się na oprawach oświetleniowych. Jestem tam! Próbując zachować spokój, ale w środku jestem o sekundę od utraty przytomności, Emilii, czy mogłabyś, nie wiem, sprawić, żeby trochę złagodniały? Pytam, mój głos jest napięty i staram się nie krzyczeć. Ledwo podniosła wzrok, machając lekceważąco ręką. Och, to tylko dzieci. Niech sobie będą, kropka, niech sobie będą. Jasne, że to oznacza zamienienie mojego domu w cyrk. Kropka to było później, podczas kolacji, kiedy nadszedł prawdziwy kiker. Kropka jedno z dzieci postanowiło zamienić spaghetti w pocisk, wystrzeliwując go w poprzek stołu. Pstryknąłem. Wystarczy. W tym domu nie rzucamy jedzeniem. Twarz Emily zmieniła się w burzliwą i uderzyła mnie. Może gdybyś miała własne dzieci, zrozumiałabyś. To zabolało. Bardziej niż ona sama wiedziała. Jake tam jest, ale robi najlepsze wrażenie szwajcara, pozostając neutralnym. A może dokładniej, opowiada się po stronie siostry, nie opowiadając się po niczyjej stronie. To było jak zdrada, że nie wkroczył. Nie poparł mnie. Kropka. Później zaczepiłam Emily w kuchni, starając się zachować spokojny głos. Wiesz, że to było nie w porządku, prawda? To, co powiedziałaś wcześniej. Nie przeprasza, tylko przewraca oczami. Proszę cię. Przesadzasz. To tylko dzieci są dziećmi. Kropka. Jestem wściekła, ale nic do niej nie dociera. A Jake on nie jest pomocny, zawsze z wymówką, że przechodzi trudny okres. Jakby to była przepustka do braku szacunku dla naszego domu. Kropka, doszło do tego, że każdy dzwonek do drzwi sprawiał, że się napinałam, zastanawiając się, czy to kolejna niespodziewana inwazja. Kropka, kochałam Jake'a, ale jego niezdolność do przeciwstawienia się siostrze, do dostrzeżenia, jak to rozrywa tkankę naszego spokojnego życia. Wbijała King między nas, kropka pewnego wieczoru. Po kolejnej chaotycznej wizycie złapałam Jake'a za róg. Musimy porozmawiać. Tak dalej być nie może. Wzdycha, przeczesując dłonią włosy. Ona jest rodziną, Nelly. Co mam zrobić? Wstaw się za mną, za nami, kropka, odpowiadam. Moja frustracja kipi. Zachowanie twojej siostry i te dzieci. Tego już za wiele. Wygląda na rozdartego. Ale widzę, że stara się spojrzeć na to z mojej strony. Porozmawiam z nią. W końcu mam rocze, ale obietnica wydaje się pusta. Tak więc, w weekend, który miał być spokojny, zmieniłem się w szefa kuchni i opiekunkę dla potomstwa Emilii. Wybiegła przez drzwi na zakupy, zostawiając za sobą tornado żądań. Chcę spaghetti. jeden krzyknął. Nie, zrób pizzę. Zażądał inny. Chaos wystarczył, by zakręciło mi się w głowie, i to jeszcze zanim głośność telewizora wzrosła do poziomu, który prawdopodobnie można było usłyszeć w sąsiednim mieście. Kropka, gdy już miałem stracić resztki zdrowego rozsądku w symfonii kuchennych zegarów i wybuchów z kreskówek, w domu zapadła niesamowita cisza. Każdy, kto twierdzi, że cisza jest złotem, nigdy nie miał do czynienia z dziećmi. Ten rodzaj ciszy to spokój przed burzą. Strach osiadł w moim żołądku, gdy wyszedłem z kuchni, spodziewając się, że salon zamieni się w strefę wojny. To, co zobaczyłam zamiast tego, zatrzymało mnie w miejscu. Tam, w środku salonu, stali siostrzeńcy Jake A., pokryci farbą z obrazem mojej babci, tym, który mi przekazała jedyną rzeczą, którą ceniłam ponad wszystko inne. Zrujnowaną. smugi farby zatarły niegdyś piękny obraz. Zamieniając go w kpinę z jego dawnej chwały, kropka gniew, który mnie ogarnął, nie przypominał niczego, co o kiedykolwiek. Czułam, co ty zrobiłeś? Mój głos był ostry, jak trzask bicza w cichym pokoju. Dzieci, wyczuwając zmianę, rozpierzchły się, zostawiając mnie samą z brakiem mojego dziedzictwa, kropka walka, która wybuchła, gdy Jake i Emily wrócili, była apokaliptyczna. Trzeba było na nich patrzeć. Emily miała czelność oskarżyć ją o po mojego gniewu. To nie są moje dzieci, Emily. Nie do mnie należy pilnowanie ich w każdej sekundzie. Odparłam, mój głos był ochrypły ze złości. Jake, zawsze rozjemca, próbował interweniować, ale nie dało się tego powstrzymać. Nelly to tylko dzieci. Naprawimy obraz. Próbował mnie uspokoić, ale szkoda została wyrządzona, zarówno obrazowi, jak i nam. Nie o to chodzi. Jake, kropka, ten obraz znaczył dla mnie wszystko. Chodzi o szacunek, o zrozumienie. Coś, czego twojej siostrze wyraźnie brakuje. Byłem poza rozumowaniem, zdrada wbiła się głęboko, kropka, kłótnia nakręcała spirale, słowa jak noże pozostawiając rany zbyt głębokie, by je zobaczyć. Jake stanął po stronie Emily, co zabolało bardziej, niż chciałam przyznać. Potem nastała cisza, kropka, nie napięta cisza przed burzą, ale zimna, pusta cisza, która wypełnia pokój, gdy nie ma już nic do powiedzenia kropka, od czasu całego incydentu z obrazem, sprawy między mną a jakiem były napięte, jak struna naciągnięta zbyt mocno, gotowa pęknąć. Jednak podczas tego śniadania wszystko się posypało. Jake, w swojej nieskończonej mądrości, zdecydował przy kawie i tostach, że to idealny moment, by zrzucić na mnie bombę. Emily rozstała się z mężem. Zostanie tutaj z dziećmi. Tylko na kilka miesięcy. Prawie zakrztusiłem się kawą. Czekaj, co? Tutaj. Jake, czy ty w ogóle pamiętasz, co się stało ostatnim razem? Ten dom nie przetrwa takiej burzy. Westchnął z takim westchnieniem, które mówiło, że przygotowuje się do kłótni. Myślał, że wygra kropka to rodzina Nelly. Nie możemy ich odrzucić. Poza tym świetnie sobie radzisz z dziećmi. Prychnęłam. Świetnie z nimi? Nie prowadzę przedszkola, Jake. Mam pracę, pamiętasz? Te, która płaci za połowę wszystkiego w tym domu, on jednak nie ustępował. Przyjdzie jutro. Coś wymyślimy, kropka rozgryziemy, tak. Ponieważ do tej pory robiliśmy to tak dobrze. Nie mogłem odpuścić. Może wynajmiemy im mieszkanie. Zapłacę za pierwszy miesiąc. Oni będą mieli swoją przestrzeń, my swoją. Wszyscy będą szczęśliwi kropka, ale Jake potrząsnął głową, uparty jak zawsze. Lepiej, żeby byli tutaj. No wiesz, wsparcie rodziny i tak dalej. Wsparcie. Tak właśnie nazywał ten zbliżający się chaos kropka kłótnia nabrała tempa, słowa stały się ostre i gorące. Nie możesz o tym decydować beze mnie, Jake. To jest nasz dom, a nie przytułek dla każdego krewnego w kryzysie. Odparł, równie wściekły. To moja rodzina, Nelly. Mam się od nich odwrócić? Nie. Ale jest pewna granica. Musi być. Rozmowa zakończyła się trzaśnięciem drzwiami i cichą terapią. Następnego dnia, kiedy musiałam jechać do pracy, w tajemniczy sposób zniknęły kluczyki do samochodu. Telefon do J.K. ujawnił ostateczną zdradę. Emily potrzebuje samochodu bardziej niż ty. Powiedział, jakby robił mi przysługę. To było to, kropka, ostatnia kropla w morzu kompromisów i poświęceń, kropka, podczas gdy Jake bawił się w zbawce, ja zaczęłam działać. Zadzwoniłam do firmy przeprowadzkowej, kierując ich do każdego mebla, którego kiedykolwiek dotknęła moja wypłata. Komplet wypoczynkowy stół, a nawet cholerne zasłony kropka do popołudnia dom był pusty, skorupa domu, którym kiedyś był kropka, pojechałem do mojej mamy. Tył mojego samochodu był wypełniony ostatnimi kawałkami mojego starego życia. Czekała jak zawsze z otwartymi ramionami i dzbankiem kawy. Jake zwaruje kropka to było wszystko, co mogłam powiedzieć, gdy weszłam do środka z ciężarem moich decyzji na ramionach. Mama tylko skinęła głową. Nalewając mi filiżankę. Czasami musisz postawić na swoim kochanie. Nieważne jakie to trudne kropka kiedy tak siedziałam, popijając kawę w ciszy kuchni mojej mamy, nie mogłam powstrzymać się od uśmiechu, wyobrażając sobie twarz Jake'a, kiedy wszedł do naszego pustego domu. To nie była złośliwość, która mnie rozgrzewała, ale migota nadziei. Poczucie wolności. W końcu po miesiącach bycia wymazywaną i przerysowywaną przez wszystkich oprócz mnie, narysowałam linię. Kropka. W ciągu kilku godzin mój telefon rozdzwonił się jak choinka połączeniami od JK. Nie odebrałam. Nie mogłam, naprawdę. Patrzyłam tylko, jak rośnie liczba nieodebranych połączeń. A każde z nich przypominało mi o burzy, o której wiedziałam, że się zbliża. Wieczorem burza rozpętała się tuż za progiem mojej mamy. Pojawił się Jake, wściekły jak szerszeń, gotowy rozprawić się z nią od razu. Postradałaś zmysły, Nelly. Nazwanie cię złodziejką byłoby łagodnym określeniem kropka ryknął w chwili, gdy otworzyłam drzwi. Wdzierając się do cichego salonu, mojej mamy niczym wicher furii. Zachowałam zimną krew, nawet gdy moje dłonie zapragnęły skręcić mu kark za sprowadzenie całego tego dramatu do domu mojej mamy. Złodziej. Naprawdę, Jake. Wyjaśnijmy to sobie. Zabrałeś samochód, nasz samochód, mówiąc, że go kupiłeś, więc możesz go oddać. Cóż, wziąłem z powrotem to, za co zapłaciłem. Uczciwie, uczciwie kropka jego twarz przeszła przez tuzin odcieni czerwieni i fioletu, gdy rozłożyłam peregani na stoliku do kawy, dowód każdego grosza, który wydałam na nasz dom kropka, nie tak rozwiązuje się problemy, Nelly. Och, a pozwolenie twojej siostrze i jej cyrkowi przejąć nasze życie było rozwiązaniem? Odparłam, a moi pacjenci stanęli jak wryci. Chodził teraz jak zwierzę w klatce kropka, gdzie oni mają spać, co? Zostawiłeś moją siostrę i jej dzieci bez łóżek i koców. Wzruszyłem ramionami ze współczucia. Brzmi jak problem z tobą, Jake. Wtedy zagrał swoją ostatnią kartę, wątek rozwodu zawisł między nami jak gilotyna. Wystąpię o rozwód. Przysięgam, Nelly, że to zrobię. Nie mrugnęłam, nie wzdrygnęłam się kropka zamiast tego sięgnąłem do teczki, którą trzymałem pod ręką przez cały dzień i wyciągnąłem papiery rozwodowe. Udało się? Tutaj. Od jakiegoś czasu jestem bez pracy. Podpisz je, a będziesz mógł zgrywać bohatera do woli kropka. Cisza, która nastała, była ogłuszająca. Wziął papiery, skanując je, jakby nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Następnie bez słowa podpisał je. Tak po prostu to było zrobione kropka wyszedł tak szybko, jak się pojawił. Pozostawiając za sobą ogłuszającą ciszę kropka, gdy opadł kurz po naszej sadze, znalazłam się w dziwnym zawieszeniu między ulgą a niepewnością. Jake i ja sprzedaliśmy dom i podzieliliśmy się pieniędzmi po połowie kropka pocztą pantoflową, ponieważ małe miasteczka nie mają nic, jeśli nieskuteczny młyn plotek. Usłyszałem o nowej konfiguracji Jake'a. On, Emily i jej hałaśliwa ekipa stłoczeni w małym mieszkaniu. Myśl o tym wywołała mieszankę emocji jakaś drobna część mnie chciała rozkoszować się żaden Ale głównie było mi go żal Jake harował jak wół, żonglując dwiema pracami, aby utrzymać się na powierzchni. A Emily wciąż nie kiwnęła palcem, wciąż była królową swojego małego dramatu. W sklepie spożywczym wpadłam na lisę, jedną z naszych wspólnych przyjaciółek. Hej, Nelly, słyszałaś o nowym mieszkaniu Jake'a? Zapytała, zupełnie swobodnie, jakby nie chciała zdradzić najnowszych plotek z miasta. Wzruszyłam ramionami, wrzucając pudełko płatków do koszyka. Słyszałam coś o tym. Brzmi przytulnie, kropka lisa roześmiała się, kręcąc głową. Przytulnie to jedno słowo. Słyszałem, że przez połowę czasu skaczą sobie do gardeł, kropka nie ułatwia sprawy, kropka westchnęłam, nie wiedząc, co czuć. Cóż, pościelił sobie łóżko. Teraz musi się w nim położyć, kropka lisa poklepała mnie po ramieniu, okazując ciche wsparcie. Jest ci lepiej. Wydajesz się jakoś lżejszy. Kropka, lżejszy. To było dokładnie to. Zrzuciłem z siebie ciężar ciągłych kompromisów, życia w wiecznym napięciu. Zaczynałem od nowa, a wolność z tym związana była ekscytująca. Kropka, moje nowe mieszkanie nie było zbyt duże, po prostu mała, jasna przestrzeń, która była tylko moja. Dekorowanie go było terapeutyczne. Sposób na zaznaczenie początku tego nowego rozdziału. Kropka, moja mama pomagała. Jej obecność była pocieszającą stałą w wirze zmian. Potrzebujesz czegoś jeszcze, kochanie? Zapytała pewnego popołudnia, oglądając mój na wpół rozpakowany salon. Kropka rozejrzałam się, patrząc na pudła, gołe ściany czekające na wypełnienie nowymi wspomnieniami. Nie, myślę, że wszystko w porządku. Dzięki, mamo. Znów zaczęłam malować, czego nie robiłam od czasów u. Pewnego wieczoru, gdy stałam i podziwiałam szczególnie żywe płótno, mój telefon zabrzęczał. SMS od nieznanego mi numeru. ciekawość wzięła nade mną górę i otworzyłam go. To była wiadomość od Jake'a. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, Nelly. Przepraszam za wszystko. wpatrywałam się w ekran przez dłuższą chwilę, słowa rozmywały mi się przed oczami. Przeprosiny były niespodziewane. Mała gałązka oliwna po miesiącach milczenia. Część mnie chciała je zignorować, utrzymać mury, które zbudowałem wokół mojego nowo odkrytego spokoju. Ale inna część, delikatniejsza, bardziej wyrozumiała, napisała odpowiedź. Dzięki, Jake. U mnie wszystko w porządku. Dbaj o siebie. Wysłanie tej wiadomości było jak zamknięcie książki, którą czytałem zbyt długo. Nie było już odwrotu, nie było chęci by wracać do starych rozdziałów. Byłam gotowa na napisanie nowych, własnych historii kropka i po raz pierwszy od dłuższego czasu byłem podekscytowany tym, dokąd zaprowadzi mnie ta historia.